Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać moją kolekcję pet shop. Więc zaczniemy od piesków. Muszę je znaleźć. Tu. Hmm. Chwilę to zejdzie, ale trudno, nagrywam z kamerki internetowej, więc inaczej nie dam rady. Niestety kamera mi się rozładowała. W ten czas jak będę y, znajdywać pieski, powiem Wam, że za niedługo to będzie kolejny filmik, y, bo zamówiłam sobie y, figurkę z tablicy, nie powiem jaką, bo to ma być niespodzianka. Ale bardzo chciałam ją mieć i znalazłam za taką niską cenę, za piętnaście złotych, no to sorry, a ona no jest unikatem, więc to jest, miałam szczęście po prostu. Tak w piątek ona ma podobno już dojść, mam nadzieję, że dojdzie, bo już się nie mogę doczekać, aż ją odpakuję. No więc niektóre pet shopy to są bardzo stare, z starej kolekcji i są one już nie do zdobycia. Jakby ktoś był zainteresowany jakąś figurką i chciałby się zamienić za jakąś inną, proszę pisać do mojej poczty na YouTube, ponieważ chcę się wymienić za niektóre pet shopy. Dzisiaj tylko pokażę Wam moje pieski, a w następnym inne pieski. Piesków mam, no nie za dużo. Też mało ich nie mam. Później narzekam, tego lepiej nie będę pokazywać, no bo go zafarbowałam i wygląda okropnie. Muszę to najpierw zmyć. Um, minutka. To są chyba wszystkie pieski. Najwyżej jak później będę nagrywać inne filmiki, to pokażę, nie? Więc zacznijmy od pierwszego. Pierwszy był taki, pierwszy pet shop jest taki. On był w zestawie z domkiem e, Szpital. Drugi piesek jest tak, opowiem imienia. Imiona, przepraszam. Więc tak, on ma na imię Jake. Drugi piesek, ona jest um, jedną z moich ulubionych figurek Littlest Pet Shop. Jest jedyna w swoim rodzaju. Ona ma brokatowe uszy.
I ona ma na imię Fiona. E, trzeci pet shop jest taki, z starej serii, już nie kupisz go w żadnym sklepie. Mogę się do niego wymienić albo mogę sprzedać, ale wątpię, żeby ktoś chciał, no bo za ładny no nie jest. Ma na imię Tofik, bo to jest chłopczyk, tak przynajmniej mi się wydaje. Drugi pet shop y, to jest taki, taki piesek. I on ma na imię Szarik. Trzeci piesek y, to jest... Y, y, no nie wiem, jak on się nazywa, musiałabym, ale chyba kojarzycie go. No tutaj trochę pobrudzone, ale to się zmywa. Ma na, i to jest dziewczynka i ma na, dziewczyna i ma na imię Róża. Kolejny piesek jest taki. Yy, on był z tym. Taki. Ma tu takie włoski. I ona ma na imię Roxy. Następny pet shop jest taki. I ona ma na imię Kiara. Następny pet shop jest taki. To są e, bliźniaki. Również ona jest też do nich przybyła, ale no. Teraz, który to? A, ten. Tak, on wygląda tak. I ma na imię Spajki. Takie imię trochę dla jak to prawdziwych psów, no ale dobra. Następny piesek to taka chihuahua, czy chi, no, chihuahua. I ma na imię, no nie wiedziałam, jak na początku jej dać na imię, więc no nazwałam, bo to jest dziewczynka, przynajmniej nie, chociaż, no tak, mi się przy, wydaje, że to jest dziewczynka i nazw, nazwałam ją Lexi. Drugi pet shop jest taki, on z wielkim domkiem i on ma na imię, nie Boże, Spike, już się po prostu te imiona mylą. On ma na imię Czarni, nie, jak on miał? Czarny? Nie. Eee, poczekajcie, bo nie pamiętam jego imienia. A, Falkor. Tak więc jeszcze raz pokażę wszystkie figurki.
To na tyle moich kolekcji z figur, figurki pieski, nie wiem jak to nazwać. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. E, komentujcie, lajkujcie i... <laughs> Oj, pokazałam się, może nie będzie widać, kto to jest. No trudno. Tak więc mam nadzieję, że podobał się Wam ten filmik i zapraszam do kolejnych. Pa!